Boczku do tego sera? Ja chętnie przyjmę. A, albo jeszcze sobie zrobię pamiątkowe zdjęcie, zanim zjem, bo wziąłem sobie tak zwany X X L, czyli dwa mięska, tylko bez bułki. To jest naprawdę srogi zawodnik, nie będę ukrywał. Powiem szczerze, że z tym podwójnym burgerem to już lekko przesadziłem, ale chciałem przetestować. Za dużo. To już jest za dużo. Pojedynczy mi z zupełności wystarcza, chociaż na pojedynczym jestem taki nie do końca pojedzony, a drugi półtora byłaby opcja najlepsza. Eee, ale smakowo zajebiste. Oczywiście w Johnie Burgu też zajebiście zawsze dobre były bułeczki i to też dodawało dodatkowego smaczku, bezwzględnie. Tak więc jak nie robicie takich głupot jak ja, to oczywiście polecam z podwójną bułeczką i trzeba przyznać, że ten podwójny to już można wybierać jako challenge. A co ciekawe, Kasandra sobie wzięła, bo akurat żeśmy byli tak wyjątkowo dzisiaj na tygodniu do czternastej i do czternastej są dostępne zestawy lunchowe i Kasandra sobie przetestowała zestaw lunchowy, bo one są w, w dobrej cenie. Za dwadzieścia chyba dwa złote, jak dobrze pamiętam. I za te dwadzieścia dwa złote macie zupę, no to serową już znacie, bo jest zajebista sama w sobie, e, serowa z Johna Burga. I dodatkowo wzięła sobie burgera bez mięsa, czyli to był ser taki e, a la camembert w panierce, wypieczony, fajny, ale do tego była taka salsa z kolendrą. Ja pierniczę, jaka była zajebista. Tu w szoku jestem. Nie wiem, do czego oni jeszcze tą salsę tam robią, ale warto sobie spróbować, jak będziecie kiedyś mieli okazję do czternastej się znaleźć w Johnie Burgu. Wziąć sobie tego burgera z tym, z tym serem jako, jako i z tą salsą, żeby sobie spróbować tej salsy, bo naprawdę perfekcja. No, pod warunkiem, że ktoś kolendrę trawi, bo zdaję sobie sprawę, że jest wiele osób, które na kolendrę mówi kategorycznie nie. Ja akurat uwielbiam i tam była fantastycznie z-, z-, zbalansowana ta kolendra, w idealnych proporcjach w tej, no dawno czegoś tak e, zjawiskowego nie próbowałem, muszę przyznać. E, tak więc szczerze polecam. Jeszcze jak taki zestaw lunchowy bierzecie, to macie opcję trzecią, albo jakąś tam sałateczkę dodatkową, albo jakiś tam podwieczoreczek, tak więc za dwadzieścia dwa złote, no to tak klasycznie wydaje się dwadzieścia dwa złote na zestawik e, w tym. Jeszcze powinna być szklanka kranówy do tego, to już by było idealnie. E, to się wydaje, wiecie, o tu pan mi elegancko wyjechał. A co? A jak? A ja przecież się zatrzymam. No w sumie mam hamulce, no. Założenie, założenie dobre, nie spałem akurat, tak więc wszystko skończyło się dobrze. E, tak więc tyle. Polecam, polecam, polecam. Spróbujcie sobie tego burgera z tą salsą, jak macie możliwość, e, kolendrową.
Kładzie na łopatki, kładzie na łopatki. Się jeszcze pojawiło przedwyjazdowo i będziemy tego używać. Zobaczymy. trzysta sześćdziesiąt filmy już były nieraz, ale jako dodatek mam nadzieję, że będą fajne. Taka kamerka i do niej tu są różne ciekawe akcesoria, które zaraz wyciągnę. I się muszę nauczyć tym pracować jeszcze przed wyjazdem. Teraz nie ma tak, że się wyciągnie z pudełka i od razu działa. Update'y, update'y, że lepiej to zrobić nie po drodze, w samochodzie na kolanie, tylko w domu. Tak to wygląda, tak mogę do tego mówić. Zainstalowane tutaj jest no, na równo ze mną. Teraz przesuwam to bardziej do szyby, ale mogę to też przesunąć bardziej do tyłu, nie? O, gdzieś tak. Teraz jedzie z tyłu ten mój lizak. Teraz jedzie tak tutaj, o, można by powiedzieć, oparty o kubki. I można sobie oblukać z każdej strony, co jest grane. Co się dzieje w samochodzie, co się dzieje z tyłu. Jakby były z tyłu jakieś osoby, to można sobie oblukać z tyłu osoby. No i najważniejsze jest to, jak się będzie spisywało audio, bo mam ku temu obawy duże, że to audio nie będzie takie super specjalne, jakby się wydawało. Tak wygląda temat testu w samochodzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Muzyka. Teraz próba nagrywania, vlogowania. Co prawda to się strasznie rusza, bo jest ciężkie i duże. A tu są dziury jak zwykle, ale można pewnie będzie robić akcję obkręcanie, nie? Czyli obkręcamy sobie na kierowcę, patrzymy na jego gębę nieogoloną, obkręcamy, patrzymy, co się dzieje z boku jednego, patrzymy, co się dzieje z boku drugiego, patrzymy, co się dzieje z przodu i o tyle jest to fajna opcja, że w ogóle takie powinny być kamery te samochodowe, rejestratory, właśnie w takiej formie trzysta sześćdziesiąt, bo możecie sobie zobaczyć, co się dzieje z boku, z jednego, z drugiego. No, teoretycznie też widać, co się dzieje z tyłu, chociaż trochę, no ale może przy takiej, przy takim sposobie zainstalowania kamery w samochodzie to nie do końca.
Ale najbardziej obawiam się, jak będzie wyglądało audio. No tutaj mówię tak klasycznie, jak nagrywam do tej kamery swojej Sonki, którą znacie i widzieliście mnie już z niej pięć tysięcy razy co najmniej, jak nadaję z samochodu. A tu zobaczymy, bo tu są cztery mikrofony, ma być trzysta sześćdziesiąt stopni. Może na chwilę klimatyzację wyłączę, żeby nam nie huczała, bo to jest jedyny huczący, hucząca rzecz w tym samochodzie. To zobaczymy, jak taka jakość audia. Wyłączyłem specjalnie, mm, wiecie co, jeszcze opcję tą, która odpowiada za wyciszenie szumu wiatru, bo ona zawsze strasznie ten dźwięk zniekształca, bo widziałem, e, oglądałem sobie różne prezentacje, ale głównie jeszcze przed tym, jak ta kamera weszła na rynek, czyli e, zanim był soft dopracowany. Ja dzisiaj też robiłem update softu zaraz po uruchomieniu, jak zresztą e, było widać. I nie wiem, jak, czy tutaj coś zrobili z tym audio, bo to jest dla mnie ciekawostka. No na pewno nie jest to taka kamera do codziennego nagrywania, bo no, kłopotliwa jest. Najczęściej ją trzeba nosić właśnie na jakimś takim selfie sticku. Trzeba ewentualnie do niej jeszcze jakiś ten, jak to się nazywa, wiecie, żeby ją postawić gdzieś. No i jest gabarytowo dość duża. Długo startuje, pewnie pliki będą trudne do obrobienia, bo to są pliki, które mają pięć i siedem K. No i to trzeba najpierw obrobić w sofcie od kamery trzysta sześćdziesiąt, żeby wybrać odpowiednie ujęcie, czy chcę pokazywać wam, co się dzieje tam, czy chcę wam pokazywać, co się dzieje tam, czy akurat moją gębę albo sufit od samochodu. I dopiero po takiej wstępnej obróbce, która zajmuje czas i atencję, włączę klimę, dopiero można przejść do, o, wiecie czego, do wrzucenia tego i ewentualnie docięcia jeszcze konkretnie takiej, takiego fragmentu we vlogasku. I najgorsze jest to, że jak ja ją na-, nagrywam, to ona jest zsynchronizowany, ma czas i wszystko jest ok, bo wszystko się w miarę, w miarę układa tak, jak się układać powinno, ale niestety jak potem e, wyedytuję ten film i wytnę tą sekwencję, czy ten, tą, ten widok, który bym chciał, żeby było widać, to, no to wiecie co, to godzinę mam, kiedy robię edycję tego filmu. I trudno potem znaleźć tą samą sygnaturę czasową, żeby wstawić już wyedytowany ten... No jak robimy dzień z jednego dnia vloga, to się można pobawić, ale tak jak na przykład jak mamy teraz wyjazd i on będzie trwał, nie wiem, trzy, cztery, pięć dni, no to potem odnalezienie się w gąszczu, szczególnie jak nagrywacie na cztery kamery i jeszcze do tego trzy drony będą, no to jest kłopotliwe, powiem szczerze. No, taki teścik na przejeździe. No i teraz cały widz polega na tym, że jak macie ten filmik i on wam idzie, to widzicie, on żyje własnym życiem, nie? Trzeba ewentualnie dodawać tak zwany keyframe i tu go obrócić, nie?
Pojedziemy dalej, tutaj dodamy keyframe znowu i obrócimy go tu. I dopiero jak zaczniemy podgląd, to ciach, przejdźmy tu i zacznijmy podgląd, to proszę bardzo, ciach i on płynnie nam pokazuje, bo tak to my pojedziemy w lewo, on dalej będzie pokazywał prosto, nie? Tak więc <laughs> to nie jest takie hop na kratę, jeśli chodzi o edycję tego. I schodzi strasznie dużo czasu i każdy taki plik trzeba pojedynczo wyedytować, potem go wyeksportować, zaimportować go do drugiego programu, który służy do, co do codziennej takiej sklejanki moich vlogów. Także schodzi z takimi trzysta sześćdziesiątkami strasznie dużo czasu. No ale można sobie w każdej, w każdej chwili, nie? Tak jak ja tutaj jadę, ciach, to mogę sobie teraz obrócić, że chcę widzieć, co się dzieje z przodu, nie? I też dodać sobie tutaj keyframe. Jak będziemy jechali, to on będzie powolutku e, przechodził do tego. Stąd może wystartujmy, ciach, bo żeśmy jechali tak. I wtedy on patrzył sobie gdzieś z bokiem, ale już go tak wyprowadzamy, żeby tutaj już patrzył wprost, bo tak to nam patrzył cały czas do tyłu. W tej takiej obróbce jeszcze potrzeba to wyeksportować. No i widzę, że taka minutka eksportu to zajmuje minutkę, czyli nie jakoś dramatycznie. Teraz dopiero mam płaski obrobiony, który będę wrzucał, no to żeście pewnie już widzieli, bo, bo jest obrobione, już jest wstawione wcześniej. No ciekawa sprawa, tylko dużo atencji. Nie wiem, czy jakość będzie zadowalająca. Jakbyście tam mieli jakieś opinie odnośnie jakości, to zapraszam. Może być chwila przerwy, bo nie wiem, czy będę na wyjeździe montował, czy nie będę montował. Tak więc jak będzie przerwa, to, to zapraszam do playlist, które są na stronie z różnych innych wyjazdów. Jak wam się ma nudzić, jesteście na, na wczasach i pada deszcz, nie macie nic innego do roboty, to pooglądać, jak było na Ukrainie, jak było w Stanach, jak było w Japonii, jak było w Korei, jak było w Iranie, jak było na Bajkonurze, jak żeśmy rakietę startowali. Tak więc e, zapraszam, jest dużo materiałów, ponad tysiąc filmów, myślę na spokojnie.